Ich miłość się rozwija jakby anielica. I tańczą ze sobą, tańczą całą noc. I co się później stanie? Nie poznają się w nocy. W ramionach chcieliby się poznać. Rzuć się na mnie, rzuć! I rzucił się na mnie. I kołdrą miłosną się spośliliśmy. Spociliśmy się nawet, bo tam w tekście też tak było. No i kto począć? W ramionach się spotkać. Ha, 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 goście mam. Goście. Wreszcie ktoś mnie odwiedził. W tym nowym miejscu papuczki trzeba rzucić i witać świat miłym przekonaniem. Ale najpierw trzeba zamknąć drzwi. Teraz można spokojnie zaglądać na świat z bezpieczeństwem w sercu. Witam was serdecznie w nowym miejscu. Ale czyż nie przywitać tego miejsca tym, co jest dla nas najważniejsze. Czyli tak, księdza zaprosić, pokropić, krzyżyk pobić. Na pewno, na pewno, tak też iż uczynię. Ale wpierw musimy go wojskowym plecakiem naszym, bo to przecież zaraz Ruscy wjadą. Ruscy podzielą nasze życie na pół. Polska zniewolona, dupa utracona. Nie ważmy, nie ważmy piwa, gdy jeszcze nie zebrano pszenicy i chmielu. Tak, tak uczyńmy, tak uczyńmy, tak uczyńmy, przyjacielu. Więc przywitajmy go tak, jak lubimy najbardziej, czyli sercem, czyli serduszkiem naszym, uczuciem zebranym gdzieś we wnętrzu naszym. Uuu. Tak, tym właśnie. <laughs> Ja tutaj już przygotowałem, właściwie poprosiłem tą autorkę zwaśnioną z życiem <clears throat> o udostępnienie nam treści lirycznych. I pozwoliła, rozumiesz? Pozwoliła. Nigdy nie byłem tak szczęśliw jak teraz. Ty, ja, liryka, poezja i nowe ściany. Wykute, wykute w naszych uczuciach. Mm. Uuu. Dobra, może bez przesadki, nie? <laughs> No przecież żartowałem, ale żarty koniec. Bo czeka na nas to najważniejsze, czyli tekst liryczny Pustynia namiętności. Na zakręcie pępka wiją się usta. Uh! <laughs> Coż za zboczuszek to mógł pisać?
Spierzchniałe od pustyni ciała, każdy dołek, każdy wzgórek. Uuu, to bym akurat u bym dodał. <laughs> Ależ przecież nie będziemy mieszać. Nie będziemy mieszać w treści autora. On chciał przekazać nam jakby tą podróż, podróż po ciele naszym, podróż po ciele nieznanym być może nawet, a poznanym. W tym klapsie, w tym Tinderku, w tym Żydka oszusta se weź, weź se oszusta chopie, weź se. No właśnie, czemu chłopców? Dyskryminacja. Ja też mu chciałem dać kiedyś pieniądze i nie chciał wziąć ode mnie, nie chciał wziąć. Oburzyłem się, przepraszam, wróćmy do tekstu lirycznego. Wypełnia tę pustkę, od której nie da się zapomnieć. W górę prężą się usta mm. podwójnej pieszczoty. Pustynnych oaz dwa oblicza. I na szyi pieprzyki niczym otchłań pusta. Ten pieprzyk mnie wsysnął, panie. Co takiego jest w tych pieprzykach, że nas tak kręcą? Tutaj pieprzyk se domaluje, a Gosia Andrzejewicz se usunie. Jak mam żyć? Jak mam żyć? Poruszyliśmy jej treści liryczne nieraz, a ona co zrobiła? Usunęła se pieprzyka. No ja się czuję zdyskryminowany. Przecież taka naturalna dziewczyna była. Naturalna dziewczyna była. <clears throat> Pustynnych oaz dwa oblicza. Na szyi pieprzyki niczym otchłań pusta wzywają, by hipnotyzować oczy. I jak studia usta drugie na spotkanie już rozwartej krzywizny i nie pozna dawny kształt ust bezwładnych. Wykrzywiają się z rozkoszy, ni z cierpienia do miłości dawnej pustelnika przystać. Pustelnik! Toż to stary dziad w pustkowiu spędził swe życie i za miłością tęsknił. Ja to tak interpretuję. Każdy może se jak chce interpretować to przeca. Więc ja interpretuję, że to pustelnik się w kimś zabujał. On się zmęczył życiem. On se wziął amola i się uchlał. A później stwierdził, miłości mi brak, miłości. Mm. Mm. I tak wykrzywił te usta, że aż spierzchnione miłości zażądały i go wezwały, a on pobiegł i spotkał tą miłość. W tym wypadku to jest amol, o, tak. <laughs> Ależ to nie koniec tekstów lirycznych. Jakbym was mógł pozostawić z taką pustką?
Artystka, bo tu o niej tu mowa, napisała więcej, wytworzyła więcej niż myśmy byśmy chcieli. Więc przejdę do porannego powstania. Promienny poranek twego ciała powstaje na płyciźnie kołdry z pierza. Kołderko moja!
Two hours later.
Kołdra z pierza. Muszę się wczuć w ten tekst. Tak, kołdra z pierza, okej. Checklista, co sprawdzamy więcej? Powstaje na płyciźnie kołdry z pierza. Pły... Gdzie jest płycizna? Gdzie jest tutaj płycizna? Z kim ja rozmawiam? No właśnie. Ty napisz mi na dole. Proszę cię serdecznie. Gdzie płycizny szukać mam, kiedy podróżuję w porannym powstaniu? Powstaje z płycizny kołdry z pierza. Czym to mówi o Bonerze? Być może poranny Boner spotkał ich. Jak rozstanie, jak rozeznanie. To jest to, co ich dało im życie. Aborcji nie ma, więc poranne powstanie, Boner i się stanie. Z tego nic nie było, lecz powstał. Jak to mówił mój liryczny przyjaciel, pan Lechro. Pozdrawiamy go z tego miejsca. Legendo, będziesz nam świecić jeszcze daleko. Będziesz, będziesz z nami. Dobra, po wsze czasy wracamy. Jak policzek się rumieni, jak do żyłek krew napływa. No mówię mu kutasie, nie? <gasps> Jezus Maria, no wyspowiadać się teraz będę musiał. Tak powstaje nowy światu płomień. Dotykiem pieści włoski, każdy opuszek, kawałek, kawałek. Opuszkiem go, opuszkiem. Tak jak mówili moi liryczni, liryczni bracia, dotknij twarzy mej palcami dłoni swej. I on żeż dotknął, wykorzystał to, wykorzystał to w stu procentach. I śmierć aż się obróciła do niego tyłem. Tak, obróciła się do niego tylaskiem. Pośladem bym tak to urzekł nawet. Bo wiedział, że stłamsił ją, stłamsił ją, bo pokazał kierunek życia, wydobywania życiorysu, wydobywania tego, co trzeba.
Kropla potu z czołka spływa, a na wietrze znów miłosny gra kawałek. Wyzywają mnie na pojedynek. Miłosny gra kawałek. Więc zagram miłosny ten kawałek. Miłości mego życia wróć tu do mnie. Miłości, miłości, miłości mego życia wróć tu do mnie, proszę, hej. O, chyba dzisiaj nie jestem w nastroju. Chyba pora się rozluźnić. Chyba, chyba pora w końcu stłamsić to, co się w nas tli. O! <coughs> O! Chlusło, panie! Upudrować i maskować nie trzeba twego lica, a nie lica. I powstanie nowy kształt maszkarona. Z licy do anielicy do maszkarona. Jakie życie jest przewrotne, przed, po i przed, po. Najpierw był przed, potem po. I stłamsiło się to wszystko. Oni wiedzieli, że maszkaron czuwa, czuwa, że maszkaron jest z nimi. Aż mi opadło. Jemu też by opadło, gdyby zobaczył twarz maszkarona w nocy. Nie, nie mówię tego, że musicie spać w make-upie, ale no proszę, proszę, zróbcie to dla mnie. Kto to jest obok mnie? Obcy człowiek spotkał mnie, a ja poznałem go wcześniej i teraz kto to jest? Normalnie jakiś cygan się tu znalazł. O, z cyganami to akurat tak. Taki vibe Edyty Górniak. To jest to, to jest ta. To jest ta skóra taka Pocahontasowa. Tak. Wracam do tekstu, mój przyjacielu. Na co dzień spotykamy, spotykany, by na noc na poduszce znów spłukać wizerunek i obudzić się rano w ramionach. Czy ktoś tam mówi o wydawaniu nasienia na twarz? Być może, być może. Nie, żebym ja to tak interpretował. Ja się nie tułam tymi miłosnymi rzeczami, ale po prostu czasem, czasem samo to przychodzi do ciebie i chcesz zatańczyć z tą panienką. Czy mogę panią poprosić?
Ich miłość się rozwija, jakby anielica. I tańczą ze sobą, tańczą całą noc. I co się później stanie? Nie poznają się w nocy. W ramionach chcieliby się poznać. Rzuć się na mnie, rzuć! I rzucił się na mnie. I kołdrą miłosną się spośliliśmy. Spociliśmy się nawet, bo tam w tekście też tak było. No i kto począć? W ramionach się spotkać. Wszystko się rozwala. Ich życie też mogło się rozpaść, gdy ona zmyła make-up. Gdy ona się tam zetliła. Chciałbym wziąć i poodkurzać ich życie. Znieść to, co im się tam zastało. Ale czasem to nie jest, to nie jest wystarczająco, żeby uciekać przed nieznanym. Spotkaj to! Spotkaj! Fu, naplułem na kamerę. Może to za dużo na dzień dzisiejszy. Uczuć spotkanych, miłosnych rozeznań. Szukaj, szukaj, weź ją znajdź. Ciężko jest nam się czasem spotkać. Ciężko nam się czasem zdobyć na wspólne, na wspólne spotkanie, na serc połączanie. Więc przynajmniej nacieszmy się tym chwilą, tym momentem nieznanym, tym uczuciem niespotykanym, żebyśmy mogli kiedyś poznać chociaż tą kolejną. Aż mi koszul braknie. Dziękuję ci serdecznie, przyjacielu, że byłeś moim gościem w dniu dzisiejszym. Zapraszam cię do kolejnych przemyśleń w tym nowym miejscu. Przeprowadzkowe sprawy są ciężkie. A! Ręka może odpaść, serce może odpaść, a nawet możemy się rozpaść. Czyż to nie jest przewrotne? Jak życie nas czasem kole? Jeszcze raz trzymaj się, przyjacielu. Spotkamy się niebawem. Miłości mego życia wróć tu do mnie. Miłości, miłości, miłości mego życia wróć tu do mnie, proszę, hej.
Nie da się. Ten liryczny artysta wie, że tego się nie da stłamsić. Nie da się tego zgnieść. On wie, że nie da się tego obliczyć, co da się zobaczyć, co da się poczuć. Nie da się tego zmierzyć miarą, ustem bądź warą. Chciałbym, żeby miłość mnie uderzyła. Uderzyła i zniechęciła do grania. Ale jak mam grać, jak ten Dariusz nasz kochany, miłosną melodię pod okien, pod oknem zakochanej. Ona chciałaby jego serce zatrzymać w swoich rękach, lecz nie zrobiła tego. Dlaczegoż to? Dlaczegoż to to zrobiłaś, kobito? On się starał. Dariuszku, Dariuszku mój, Dariuszku. Dariusz, czemu Karolinka cię odrzuciła? Melodia ich serc nie grała w tym samym rytmie.